Moira ma nową umiejętność nekrotyczna kula, która zmniejsza zadawane przez wrogów obrażenia. I twórcy testują następne rozwiązanie dla superskoku łaski, tym razem siła skoku zależna od nowego licznika, czyli nowa aktualizacja do bety Overwatch dwa. Dzień dobry, Blizzard dodał duży patch do bety i są w nim przede wszystkim nowości dla łaski i Moiry. I teraz tak, to jeszcze nie koniec zmian. Otóż następnego dnia miała się pojawić kolejna aktualizacja z balansem bohaterów i planowałem zrobić jeden duży film. Niestety drugi patch zaliczył problemy techniczne, dlatego dzisiaj omówienie łaski i Moiry, a na dniach pojawi się prezentacja balansu, najpewniej w formie shorta. A i dziś będzie też kilka słów o usprawnieniu pancerza, czyli jak się zachowuje w sytuacji, gdy zostaje niszczony. No to zaczynamy. Rzecz jasna rozpoczniemy od najciekawszej nowości, czyli nowa umiejętność Moiry. Zastępuje ona kulę biotyczną, która zadaje obrażenia. Zamiast tego bohaterka wyrzuca nekrotyczną kulę. Aktywujemy w identyczny sposób, ale po wystrzeleniu wypuszczamy szybko lecący pocisk, który po kontakcie z wrogiem lub powierzchnią wybucha. Wszyscy przeciwnicy, co znajdowali się w zasięgu wybuchu, otrzymują drobne obrażenia i co najważniejsze, są osłabiani na cztery sekundy. Przez ten czas zadają o siedemdziesiąt pięć procent mniej obrażeń. I od teraz kula biotyczna i nekrotyczna kula mają osobne czasy odnowienia. Nie musimy już wybierać, co rzucić. A ta osłabiająca kula ma szesnastosekundowy czas odnowienia. No i wiadomo, zawsze przy takich zmianach pojawia się wiele kontrowersji, że jednym użyciem skilla cała wroga superzdolność staje się bezużyteczna. Wystarczy rzucić taką nekrotyczną kulę na Orisę, albo gdy Genji na nas wskakuje, to jakoś go trafić. I na papierze to rzeczywiście wygląda jak coś zbyt silnego. Bardzo dobre ulty nagle nic nie robią. Można by pomyśleć, że w zbyt łatwy sposób osiągnie się zbyt wiele. I jestem pewien, że ludzie będą się wkurzać, bo to coś nowego i nieznanego. Ale jak ktoś słusznie zauważył, przecież w Overwatch od zawsze były takie kontry. Baptiste rozstawia lampę i są unikane wielkie obrażenia, Ana usypia ultującego bohatera, zwykłe tarcze potrafią wiele z nich zablokować, D.Va zjada czyjegoś ulta, Orisa czy Wieprzu ogłuszają Cassidy'ego, Sombra hakuje Sigmę. Overwatch od zawsze był przepełniony zwykłymi zdolnościami, które absolutnie wyłączają potężne ataki. A tu nagle wielkie zdziwienie, że coś takiego się pojawia? Ale tak jak zwykłe zdolności kontrują inne, tak powinny się pojawić kontry dla tych kontr. To już mówiłem w filmie z królową Junkertown. Przez brak barier jeszcze łatwiej jest być trafionym granatem biotycznym Any. Sama królowa nakłada też efekt wyłączenia leczenia. A tu jeszcze nekrotyczna kula Moiry? Kolejny negatywny efekt?
Cholera, toć to koniecznie lisia dziewczyna z Kanezaki musi mieć jakąś zdolność oczyszczenia. To serio wygląda tak, że Blizzard dodaje takie mechaniki dla królowej i Moiry z myślą, że na to będzie jakaś odpowiedź. Nie wyobrażam sobie, by było inaczej. Posiadanie na sobie takich osłabień jest bardzo denerwujące i skill, który usuwa wszelkie negatywne efekty, bardzo się przyda. Koniec końców nie zdziwię się, jak osłabienie znerfią z minus siedemdziesięciu pięciu procent do minus pięćdziesięciu procent, bo to i tak będzie bardzo silna redukcja obrażeń. No i z pozostałych zmian u Moiry, nekrotyczna kula jest bardzo silna, dlatego wszystko inne jest osłabiane. Biotyczna kula uleczy łącznie za dwieście pięćdziesiąt zdrowia, a nie trzysta. Ma czas odnowienia dłuższy z ośmiu sekund do dziesięciu. Samo leczenie biotycznym chwytem jest słabsze z dwudziestu czterech życia na sekundę do dwudziestu, a czas odnowienia zniknięcia jest wydłużany z sześciu sekund do siedmiu. Przejdźmy teraz do łaski i nowego sposobu na wykonanie super skoku. Od jakiegoś czasu twórcy chcą oficjalnie wprowadzić tę mechanikę, co dotychczas było wynikiem błędu, a i wykonanie tego nie było intuicyjne i spójne. Wcześniej dali jej możliwość pionowego skoku, gdy naciśniemy kucanie w trakcie lotu. Potem łaska automatycznie wyskakiwała pod koniec podlatywania, co było najgorszym rozwiązaniem. A teraz, gdy łaska używa anioła stróża, to pojawia się licznik. Im dłużej lecimy, tym bardziej jest zapełniany. Naciśnięcie skoku przerywa zdolność i wystrzeliwuje Mercy z siłą proporcjonalną do tego, jak zapełniony był licznik. I teraz najważniejsze. Kierunek, w którym zostaniemy wystrzeleni, jest zależny od tego, gdzie patrzymy. Czyli jeśli chcemy totalnie pionowo wzlecieć, to musimy spojrzeć w górę. Da nam to też możliwość wyskoczenia po skosie. A i też dodano nową mechanikę. Gdy w trakcie anulowania zdolności będziemy trzymać przycisk poruszania się do tyłu, to skok zostanie wykonany w odwrotnym kierunku. Czyli możemy wyskoczyć pionowo patrząc w dół lub fajnie się odbić od sojusznika. Tutaj już docieramy do czegoś interesującego, ale dla wielu to wciąż nie to. Rzecz w tym, że ciągłe spoglądanie w górę, tylko by się wybić, powoduje, że nie widzimy, co się dzieje na polu walki. Anioł Stróż ma niecałe dwie sekundy czasu odnowienia i tego właściwie non-stop się używa, więc będzie tutaj dużo, dużo machania myszką. Podejrzewam, że i to zostanie zmienione. Pojawiła się propozycja, by usunąć mechanikę wyrzucania w kierunku, w którym patrzymy, a pionowy skok byłby wykonywany przez podwójne naciśnięcie spacji. Na koniec ciekawa zmiana w funkcjonowaniu pancerza. To, jak działa w jedynce, już nie będę omawiać. W dwójce pancerz po prostu redukuje otrzymywane obrażenia o trzydzieści procent, co w większości przypadków znacznie zwiększa przeżywalność. Ale posiadało to dziwaczną konsekwencję. Dopóki postać ma na sobie armor, nieważne ile, jakiekolwiek obrażenia są zmniejszane o trzydzieści procent.
Czyli jeśli ktoś miał na sobie jeden pancerza i dostał bułę za sto obrażeń, to i tak tracił tylko siedemdziesiąt wytrzymałości. To się odrobinę zmienia. Od oryginalnych obrażeń odejmowana jest wartość potrzebna do zniszczenia pancerza, a pozostała wartość już normalnie zadaje obrażenia. Na ekranie widać właśnie wzór na ostateczne obrażenia, które niszczą pancerz. Co zdecydowanie jest bardziej logiczne. A i pamiętajcie, że pancerz i tak względem jedynki jest znacznie silniejszy. I też nie radziłbym traktować tego wszystkiego jako coś ostatecznego. Do premiery jeszcze trzy miesiące, będzie kolejna beta po drodze, masa może się zmienić. Przypominam o zbliżającym się patchu z balansem. Pewnie jutro będzie short o tym. Oczywiście będę na bieżąco informować, dlatego subskrybujcie, by od razu o tym wiedzieć. Trzymajcie się, cześć!